Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw m.in. Krosno otworzyło nową halę produkcyjną, którą mogą wynająć firmy pod swoją działalność. Zobaczymy też, jak rozpoczął się rok akademicki na Uczelni Państwowej w Sanoku. Ukończono budowę nowoczesnej hali przeznaczonej dla firmy w Krośnieńskiej Strefie Inwestycyjnej. Obiekt, zrealizowany przez Agencję Rozwoju Przemysłu, powstał na działce zakupionej od miasta.
Hala ma 3,5 tysiąca metrów powierzchni produkcyjno-magazynowej, przeszło 700 metrów powierzchni biurowej, zresztą bardzo fajny kompleks. Jest sala konferencyjna, na której siedzimy, są biura, są szatnie i tym podobne. Hala ma możliwość rozbudowy o kolejne 1500 metrów. Jesteśmy też właścicielami ziemi obok, więc możemy stawiać obok analogiczną halę czy podobny obiekt. Miasto jest właścicielem 3 hektarów ziemi w sąsiedztwie, więc możliwości rozbudowy tutaj inwestycji są dosyć spore.
Hala czeka na przyszłych inwestorów, a rozmowy z potencjalnymi najemcami są już w toku. Władze miasta mają nadzieję, że swoją działalność ulokuje tam firma z branży zaawansowanej technologii.
Jesteśmy bardzo otwarci na rozmowy, dyskusje, prezentacje hali. Niedługo będziemy robić przetarg na wynajem. Założenia są takie, że jest tu możliwość dzierżawy, leasingu operacyjnego. To są nasze podstawowe możliwości. Generalnie nie stawiamy żadnych barier, jeśli chodzi o formę prowadzonej produkcji, o ile nie jest ona uciążliwa środowiskowo i tutaj pan prezydent nie postawi weta.
Strefa Krosno-Lotnisko rozwija się od 15 lat, przyciągając 27 inwestorów. Zakończono 17 inwestycji, a firmy zatrudniają około 700 pracowników. Miasto zagospodarowało 80% terenów i planuje dalsze poszerzanie strefy, w tym na dawne lotnisko Iwonicz.
Łatwo nie jest i łatwo nie było. Myślę, że budowa drogi ekspresowej i nasze te wspólne działania tutaj z agencją, w porozumieniu też z Polską Agencją Inwestycji Zagranicznych z Warszawy, mogą przynieść sukces, wspólny sukces, więc tutaj korzyści są oczywiste dla miasta, wynikające z zatrudnienia mieszkańców, sprowadzenia też nowych technologii, które generują jakby podnoszenie poziomu technicznego, technologicznego tutaj na miejscu, ale też Stymulujemy kooperację, bo każda taka firma, która tutaj się zadomowi, będzie potrzebowała kooperantów, a tych, jak widać, w koło jest wielu. W Krośnie jest bardzo duża aktywność gospodarcza, wielobranżowość tych małych i średnich firm, bo one tworzą trzon gospodarczy miasta, więc wszyscy są, którzy zdecydują się na Krosno, zadowoleni właśnie z tego otoczenia, które mają wokół, no i z przychylności miasta, no bo tu nie ma co ukrywać, nasze działania też sprzyjają tym inwestycjom.
Całkowita powierzchnia obiektu to ponad 4000 m2, z czego blisko 3,5 tysiąca m2 zajmuje hala, a pozostałą część dwukondygnacyjny budynek biurowy. Hala o wysokości ponad 9,5 metra ma trzy nawy, co daje dużo przestrzeni i możliwości wykorzystania. 1 października to co roku szczególna data dla wszystkich studentów, ponieważ właśnie wtedy rozpoczyna się rok akademicki. Równie ważny był on dla Uczelni Państwowej imienia Jana Grodka w Sanoku, gdzie miała miejsce już 24. inauguracja w historii uczelni.
Roku. Dzisiaj jest szczególny dzień. Co roku 1 października otwieramy nowy rok akademicki, a w tym roku bardzo się cieszymy, dlatego że rekrutacja rekordowa w skali ostatnich lat, ponad 670 kandydatów przyjętych na pierwszy rok studiów, nowy kierunek, informatyka, studia inżynierskie. Bardzo się cieszę i kroczymy tą ścieżką rozwoju, którą zaplanowaliśmy kilka lat temu.
Nowy rok akademicki rozpoczęło prawie 1,5 tysiąca studentów, w tym ponad 600 rozpoczynających swoją edukację na pierwszym roku. Będą oni kształcić się na 10 kierunkach studiów licencjackich, inżynierskich, magisterskich oraz jednolitych magisterskich.
No to jest, jeżeli chodzi o kształcenie wyższe, nasza wizytówka, wizytówka całego powiatu. Ja się bardzo cieszę, że nie tylko mieszkańcy powiatu sanockiego korzystają z tej uczelni, ale także wszyscy, którzy z ościennych powiatów, ba wiem, że nawet i z Rzeszowa dojeżdżają do Sanoka. No i tak jak powiedziałem, jest to nasza wizytówka, cały czas podnosi swoje kształcenie i z tego się cieszymy.
A na nowy rok akademicki rektor uczelni Mateusz Kaczmarski życzy wszystkim studentom.
Otwartości, pasji i realizacji swoich marzeń.
Rozpoczęto prace konserwatorskie przy kaplicy grobowej rodziny Gorajskich, znajdującej się na cmentarzu komunalnym w Szebniach. Kaplica została wybudowana w stylu neogotyckim w 1894 roku. W 2018 została wpisana do rejestru zabytków.
Generalnie rozmawiamy o zabytku, XIX-wiecznym zabytku, który jest naszym dziedzictwem kulturowym. To jest kaplica grobowa Gorajskich, rodu, który kiedyś był właścicielem Szebni przez wiele stuleci. I ta kaplica grobowa tak naprawdę nie była remontowana od wojny. Jakieś powojenne tylko były kosmetyczne zabiegi i po raz pierwszy od dobrych kilkudziesięciu lat Robimy gruntowny remont tej kaplicy.
Kaplica przejdzie prace, które obejmą m.in. zmianę systemu odprowadzania wody, naprawę tynków w krypcie, remont schodów oraz renowację ścian, drzwi, okien z witrażami, stropu i posadzki.
Specjalne znaczenie ma tutaj krypta grobowa rodziny Gorańskich. Tam leżą wszyscy z rodu Gorańskich. Ostatni pochówek to jest lata 70. już XX wieku, więc od samego początku, od założycieli rodu Gorańskich, którzy tutaj w Szebniach mieszkali, aż do tych lat 70. I te pochówki tam są. Tam te groby nie są zdewastowane, tam naprawdę znajdują się szczątki tych osób, więc kaplica grobowa, czy ta krypta grobowa pod szczególnym nadzorem jest konserwatora zabytków. I ona była brana pod uwagę, aby zabezpieczyć samą część tę grobową przed rozsypaniem się, prawda? I zabezpieczyć już na długie, na długie lata.
Inwestycja finansowana jest z funduszy Rządowego Programu Odbudowy Zabytków, a jej koszt to blisko 330 tysięcy złotych, z czego gmina Jasło pokrywa zaledwie 2% wartości projektu. 20 września bieżącego roku w Iwoniczu Zdroju odbyły się ważne obchody z okazji 80. rocznicy utworzenia Rzeczpospolitej Iwonickiej. Dokładnie 26 lipca 1944 roku partyzanci AK zajęli miasteczko, które przez 2 miesiące było skrawkiem wolnej Polski.
Dla nas rok 2024 jest w Iwoniczu Zdroju takim rokiem szczególnym i wyjątkowym. Decyzją Rady Miejskiej został ustanowiony rokiem pamięci właśnie Rzeczpospolitej Iwonickiej oraz mordu w Lesie Grabińskim. Dzisiaj 20 września podsumowujemy ten nasz rok obchodów, bo dokładnie dzisiaj kończy się okres trwania właśnie Rzeczpospolitej Iwonickiej. To było 57 dni trwających od 26 lipca 1944 roku do 20 września tegoż roku. Czas, kiedy żołnierze Armii Krajowej odbili z rąk niemieckich Iwonicz Zdrój, centrum uzdrowiska. Okres ten w historii właśnie został nazwany Rzeczpospolitą Iwonicką. W tym roku świętowaliśmy również 80. rocznicę akcji Burza, bo to właśnie w ramach tej akcji zarówno wybuchło Powstanie Warszawskie, które trwało tak naprawdę tylko 6 dni dłużej niż trwała Rzeczpospolita Iwonicka. I 20 września przyszedł kres tego okresu ze względu na wejście tutaj, nadciągnięcie frontu wschodniego, wejście Armii Sowieckiej, która dokonała aresztowań wśród dowództwa Armii Krajowej, no i ten okres został w ten sposób zakończony.
Po wkroczeniu wojsk radzieckich akowcy zostali aresztowani i wywiezieni do Rosji, a wielu z nich zginęło.
Właśnie ten aspekt edukacyjny jest dla nas najistotniejszy, bo przez wiele lat Rzeczpospolita Iwonicka w ogóle była zapomniana, a dzięki współpracy ze Światowym Związkiem Żołnierzy Armii Krajowej, dzięki współpracy naszego samorządu ze Stowarzyszeniem Przyjaciół Iwonicza Zdroju, dzisiejszy dzień jest takim dniem wyjątkowym, ponieważ wspólnie właśnie ze Światowym Związkiem Żołnierzy AK Podsumowujemy konkurs. Konkurs organizowany dla młodzieży właśnie w tematyce związanej zarówno z akcją Burza, zarówno z Rzeczpospolitą Iwonicką. Wierzymy, że prace przygotowane przez młodzież były też taką doskonałą okazją do zgłębiania tej historii, do poszukiwania świadków, do poszukiwania materiałów też i w literaturze, więc ten aspekt edukacyjny na pewno jest dla nas takim szczególnie ważny.
Wieczorne obchody rocznicowe rozpoczęły się mszą, a następnie złożono kwiaty pod pomnikiem. Odbyły się także koncert i pokaz filmu Rzeczpospolita Iwonicka. Ważnym punktem było spotkanie z Ryszardem Sługockim, ostatnim żyjącym partyzantem AK.
Dzisiaj ta data została wybrana nieprzypadkowo. Dzisiaj jest właśnie 80. rocznica śmierci Boruty i nasz Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej wydał książkę autorstwa pana Andrzeja Wojciechowskiego Zięcia Boruty. Więc tak się złożyło, że dzisiaj możemy po prostu tę książkę dać młodym ludziom. Przeważnie właśnie wszyscy uczniowie, uczestnicy konkursu tę książkę dostaną.
Podczas obchodów 80. rocznicy Rzeczpospolitej miała miejsce także promocja książki poświęconej porucznikowi Zbigniewowi Cerkowniakowi, pseudonim Boruta, który brał aktywny udział m.in. w akcji Pensjonat oraz akcji Burza.
Książka to nie jest tylko w wyniku mobilizacji, ale po prostu to jest przekaz dla moich dzieci, dla młodego pokolenia, że powinni pamiętać, bo tak samo Boruta jak mój ojciec to jest 1910 rok. Jak wojna wybuchnęła, to mieli tam jeszcze nie mieli 30 lat, pozakładali rodzice, Boruta miał trójkę dzieci, no i poszedł walczyć. I dotarł tutaj do Iwonicza Zdroju, tutaj połączył się z oddziałem Pika tutaj z tego rejonu, no i włączył się, no już to był może koniec, że tak powiem, walk o Iwonicz Zdrój, ale no niestety była taka sytuacja, że jak przyszli do Iwonicza, pobyli tam, no to po prostu no tak się stało, że Niemcy z frontu ściągnęli i zaatakowali. To była ostatnia walka tutaj na Górze Przedziwnej. No i oddział został, nie tylko oddział, bo to były trzy oddziały, także prawie już w randze pułku. No został już rozformowany. No i tam był kilka dni jeszcze pożył tutaj w Excelsiorze, prawda, mieszkał. No i przyszedł wójt, że tam zaminowana droga, Niemcy zaminowali drogę, no i zaraz się poderwał, jak to Boruta, no i po prostu, no i zginął, no rozminował część, a któraś tam podobno była jakaś pułapka, mina pod miną, to były miny pancerne, no i niestety zginął i już nie wrócił do domu.
Obchody te były nie tylko hołdem dla bohaterów przeszłości, ale również przypomnieniem o wartościach, które wciąż pozostają żywe w sercach kolejnych pokoleń.
W Krośnie od kwietnia aktywnie działa nowa kadencja Krośnieńskiej Rady Młodzieży. To nowa odsłona młodzieżowego podmiotu, który został uruchomiony na nowo po dość długiej przerwie. Aktualna kadencja Młodzieżowej Rady liczy 25 członków i członkiń.
Z zapałem do działania i z wieloma możliwościami. Są cudownie zaopiekowani przez jakby dwa podmioty, bo z jednej strony, tak jak dotychczas, przez Urząd Miasta i osoby z Wydziału Edukacji oraz Wydziału Kultury, ale także od tej kadencji przez Biuro Wystaw Artystycznych w Krośnie, w tym momencie przez Agatę Warywodę, która dba o ich rozwój też osobisty. To jest tak, że jeśli chce się realizować swoje inicjatywy, to trzeba też zainwestować w rozwój swoich kompetencji. Właśnie Młodzieżowa Rada dzięki szkoleniom z Fundacją Civis Polonus i dzięki innym szkoleniom rozwija je, a w dalszym etapie będzie mogła reprezentować godnie całą krośnieńską młodzież.
Krośnieńska Rada Młodzieży to przede wszystkim reprezentacja młodych mieszkańców Krosna, której zadaniem jest aktywne uczestnictwo w życiu miasta, a także wspieranie samorządu poprzez wyrażanie opinii i potrzeb młodzieży.
Z formalnego punktu widzenia Krośnieńska Rada Młodzieży ma doradzać panu prezydentowi i radnym w sprawach, które bezpośrednio ich dotyczą. A jeśli patrzymy przez pryzmat naszej działalności, to jest to dla nas też taki organ, taka grupa, która podpowiada nam, jak moglibyśmy uskutecznić naszą ofertę dla młodzieży i jak być jeszcze bardziej otwartym na to, żeby młodzież w Krośnie chciała działać, a w konsekwencji w Krośnie pozostać lub do niego wrócić po studiach.